Cześć, dziś jest piąteczek i dziś opowiem Wam o wyrażeniu keep the faith. To keep the faith, czyli po prostu po naszemu najprościej wierzyć, nie przestawać wierzyć, trwać w wierze. Jeżeli dzieje się coś złego i ktoś, nasz przyjaciel jest na przykład zmartwiony, martwi się, stwierdza, że nie, to się i tak nie uda, to możemy mu powiedzieć: don't worry, just keep the faith. Czyli keep the faith. Faith to jest wiara i takie fajne wyrażenie mam dla Was na dziś. So it's Friday, the weekend is coming, just keep the faith, it's gonna be great. Ode mnie to wszystko na dziś. Jeżeli chcecie uczyć się ze mną przez Skype, link jest na dole. Jeżeli jesteście zainteresowani kursami, zwłaszcza kursem Matura Ustna z angielskiego Piece of Cake, to link znajdziecie również na dole. Ode mnie to wszystko w tym piątkowym odcinku. Do zobaczenia już niebawem. Cześć!